Analiza indeksów tradycyjnie z czerwcową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam w piątek 28 kwietnia. Na pewno tym głównym wydarzeniem mijającego już pomału tygodnia było poniedziałkowe przełamanie respektowanej w ostatnim okresie zapory podażowej 2311,25. Można powiedzieć, że po tym wyłamaniu indeks dostał wiatru w żagle i w efekcie w tej chwili wydarzenia rozgrywają się w rejonie lokalnej strefy oporu 2378,86, natomiast strefa 11 2325 powinna teraz pełnić rolę silnego wsparcia technicznego. Łatwo można sprawdzić, że w tym korytarzu, posiłkując się istotnymi punktami zwrotnymi trendu wzrostowego, koncentrują się liczne zniesienia wewnętrzne Fibonacciego, co w ewidentny sposób wzmacnia nam właśnie węzeł 2311,25. Stąd prosty wniosek, że z punktu widzenia takiego ujęcia krótkoterminowego pierwszym negatywnym sygnałem byłby powrót indeksu poniżej właśnie strefy 11,25. A proszę zwrócić uwagę, że to wsparcie w jakimś stopniu koreluje się, przepraszam, z przedziałem cenowym 2292,25 na indeksie WIG20, ale w skali tygodniowej. Przedstawiałem nie tak dawno wykres indeksu właśnie w horyzoncie średnioterminowym, zwracając uwagę na pokonanie dość istotnej bariery 92,25 z punktu widzenia właśnie wykresu tygodniowego. Tak więc te dwie strefy 92,25 i 2311,25, one w tej chwili określają nam dość istotną zaporę popytową Fibonacciego. Natomiast scenariuszem bazowym powinna być kontynuacja ruchu z możliwością przetestowania analogicznego pod względem wiarygodności w stosunku do właśnie 2311,25 węzła 2442, 2465. I tutaj znowu zbieżność z wykresem w skali tygodniowej, bo mniej więcej w tym rejonie wypada zniesienie 61,8 całej bessy. Omawiałem nie tak dawno ten przedział 2445,55, sugerując, że jest to ważna średnioterminowa, nawet długoterminowa zapora podażowa Fibonacciego. Tak więc informacje podobne płyną zarówno z wykresu indeksu WIG20 w skali dziennej, jak i tygodniowej. To powinno nam wzmocnić zbudowane w ten sposób węzły cenowe Fibonacciego. I w pierwszej kolejności jeszcze powrócę na chwilę na skalę dzienną. No warto w tej chwili indeks właśnie analizować przez pryzmat strefy 11,25 i średnioterminowego oporu 2442,65. Nieco inaczej wygląda to natomiast na kontraktach, bo tutaj już w zasadzie doszło do konfrontacji w bardzo, bardzo istotnym średnioterminowym przedziale oporu 2405-2415. Wielokrotnie wspominałem o tej strefie, zwracając również uwagę na istotny fakt, iż ten węzeł został skonstruowany na bazie tygodniowego wykresu kontynuacyjnego kontraktów. Też podejmowałem już wątek odnośnie stref cenowych właśnie z punktu widzenia tego ujęcia tygodniowego, że nie bardzo w tej chwili posiłkując się wykresem serii czerwcowej możemy tego typu węzły budować, dlatego trzeba odwoływać się do wykresu kontynuacyjnego. Dzisiaj mieliśmy nowe maksima cenowe trendu, punkt zwrotny ukształtował się w okolicy 2405-2415, no ale widać, że skala tego ruchu jest niewielka w relacji do wcześniejszego, czy też dominującego cały czas trendu wzrostowego i ostatniej silnej podfali wzrostowej, tak jak sugeruję w komentarzach, tym negatywnym sygnałem, ale tylko z punktu widzenia horyzontu 60-minutowego byłoby pokonanie strefy wsparcia 2345-2353. Ciekawa zapora popytowa posiadająca wzmocnienie w postaci dolnej linii kanału, ale przede wszystkim z racji tego, że tutaj w tym ośmiopunktowym korytarzu cenowym wypadają liczne zniesienia wewnętrzne Fibonacciego. Czyli nieudana próba obrony tej strefy wygenerowałaby nam tak naprawdę pierwszy sygnał słabości, co mogłoby skutkować wzrostem aktywności podaży. To jest na razie scenariusz jednak alternatywny. Popyt kreuje pomimo wszystko wydarzenia na rynku, no ale ważne wyzwanie dla byków w postaci węzła 2405-2415. W dzisiejszym opracowaniu dotyczącym takiego średnioterminowego spojrzenia na kontrakty, to opracowanie jest dostępne w Inwestorze Online. Przedstawiłem kolejną średnioterminową zaporę podażową Fibonacciego. Zobaczymy jeszcze indeks DAX. Tutaj naprawdę niewielkie zmiany. Rynek warszawski jest w tej chwili silniejszy względem indeksu niemieckiego rynku, rynku niemieckiego. Niezmiennie tutaj wydarzenia rozgrywają się w okolicy zniesienia 127,2 tej podfali spadkowej, poziom 12 493, który można traktować właśnie jako filtr dla oporu klasycznego w postaci maksimum cenowego z kwietnia 2015. Jesteśmy ponad tym stosunkowo takim transparentnym oporem technicznym, no ale popyt nie podejmuje dalszych działań, co stanowi pewne zagrożenie dla stabilności przynajmniej tej ostatniej podfali wzrostowej, ale sygnał negatywny pojawiłby się w momencie przełamania nowej strefy, to jest nowa zapora popytowa 12 102, 12 142. Już tutaj możemy zobaczyć pierwsze grupujące się zniesienia wewnętrzne. Tym bazowym węzłem pozostaje jednak znany nam już obszar 11 860, 11 929. No i S&P też bez nowych wskazań technicznych, tak jak sugerowałem 2 dni temu, negatywny sygnał pojawiłby się dopiero w momencie przełamania linii niebieskiej, linii czerwonej, to są linie median line i z strefy 2246,51. Dopiero po spełnieniu tego warunku należałoby spodziewać się jeszcze większej presji ze strony podaży. Najbliższą zaporą, oporem technicznym pozostaje znany nam już węzeł 2409, 2412. Dziękuję bardzo.